Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w ten piękny poniedziałek. Ktoś, kto obserwuje mój profil na Instagramie, wie, gdzie jestem. To już nie Nauders, to już nie Zillertal. Jestem na granicy Tyrolu i Vorarlbergu. Tam Vorarlberg, tam Tyrol. Osoby obeznane z ośrodkami narciarskimi oczywiście wiedzą. Jestem w największym regionie narciarskim w Austrii. Jest tu ponad trzysta kilometrów tras narciarskich, dokładnie trzysta dwa kilometry tras narciarskich połączonych kolejkami i wyciągami i dwieście kilometrów skiroute. Dla tych, co nie wiedzą, dwieście kilometrów tras, y, takich do jazdy nieprzygotowanych. O, w ten sposób powiem. Jestem w Sankt Anton. W Sankt Anton na przełęczy Arlberg. Region narciarski czy ośrodek narciarski kultowy. Kolebka narciarstwa. Kolebka narciarstwa freeride'owego. Za, za mną miejscowości Lech i Zürs, tam daleko, w oddali. Tam Saint Christopher. I trzysta kilometrów wspaniałych tras. Dookoła przepiękne góry, wspaniałe widoki i jeszcze lepsze trasy i warunki na trasach. Mimo wysokich temperatur o tej porze jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze i jeździ się genialnie. Zwróćcie uwagę, nie wiem, czy to dokładnie będzie widać na filmie, o, z tej strony. Jakie są pozostałości jeszcze, to chyba dwa tygodnie temu były tu, był opad piasku z nad Sahary. Jaki koloryt mają te góry teraz? Piaskowy. I tylko są poprzecinane tymi białymi wstążkami. Tam przykładowo jest taka piękna, o, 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 tutaj, piękna niebieska trasa, chociaż taka bardzo <laughs> fioletowa bym powiedział. Trasa numer sto, kapitalny zjazd z boczem na dół. Poniżej mnie też doskonałe czerwone trasy, zresztą gdzie bym się nie rozglądnął. Jak przejeżdżałem tutaj na szczyt, wyjechałem z tamtej strony gondolą na szczyt Sankt Anton, na szczyt, na najwyższe miejsce w ośrodku Sankt Anton, tablica informacyjna wskazywała dwieście trzydzieści pięć centymetrów śniegu na trasach. Także opór. Długo jeszcze będzie tutaj można jeździć w Sankt Anton na nartach, tym bardziej, że sezon trwa praktycznie do końca kwietnia. Jeżeli ktoś by się chciał wybrać, to jeszcze macie spokojnie miesiąc jeżdżenia tutaj.
Ja myślę, że to nie moja ostatnia wizyta tutaj w Ski Arlberg, bo tak się nazywa ten cały region. Będę chciał tutaj przyjechać i jeszcze dokładnie zrobić kilka filmów na ten temat, bo w ciągu tych dwóch krótkich dni, jakie tu jestem, no będę się starał pokazać Wam na moim kanale jak najwięcej. Ale myślę, że będzie to przynajmniej Sankt Anton, bo Lech, Zürs, a, aż do Wart, Wart chyba to się <laughs> nazywa, czy Wort, a, to jeszcze jest daleko, daleko. Dziękuję Wam ślicznie, zapraszam na mój Instagram, gdzie są zdjęcia i co? Widzimy się w następnym ośrodku narciarskim.